Witam Was na kanale Z pasji do piątki i pokażemy Wam z synem absolutny sztos. Mianowicie zamówiliśmy coś 4 miesiące temu w sierpniu, teraz mamy grudzień i przyszło do nas prosto z Anglii, więc niespodzianka, pokazujemy. Pokazujemy?
Tak. <laughs>
Pokazujemy. A to jest ta niespodzianka. Cały kompletny układ wydechowy do Toyoty Celiki generacji 5 2 GTI i powiem Wam, że nie da się go kupić ani w ASO, ani w różnych hurtowniach, więc uwierzcie mi, że trzeba stanąć na głowie i troszeczkę pokombinować, żeby go zamówić. Zrobione jest przez firmę, która ma pełną specyfikację, żeby zrobić taki układ i jak widzicie, po drugiej stronie jest nasz stary układ, który Wam zaraz pokażemy, a ten nowy już był przymierzony do auta i pasuje idealnie, bez żadnych przeróbek. Błażeju, opowiesz widzom, co tutaj mamy?
Tak. Tutaj mamy rurę. Tutaj mamy dwie takie małe rury i tutaj wychodzą spaliny. Lecą tu i tu się zderzają. Tutaj powstaje taka duża, gruba rura. Tu jest miejsce na sondę, która będzie sprawdzała jakość spalin. To mnie bardzo ciekawiło, ale tata mi to opowiedział. Mam za mało siły, żeby to wypiąć, ale to jest takie miejsce, gdzie można to tak powyginać trochę, żeby to się mogło tak rozprostować.
Tak jest, tutaj mamy katalizator.
Tutaj mamy nowiutką rzecz, której nie ma w starym. W środku mamy platynę, jest czyściutkie, w ogóle cała rura jest czyściutka. Nie wiem w sumie, po co jest ta platyna, ale wiem, że w środku jest platyna. Tutaj mamy kolejną rurę, tutaj jest takie grube, dziwne coś. Tutaj mamy kolejną rurę i tu znowu jest takie dziwne coś. I tutaj to sobie płynie. I to jest że bardzo fajna rzecz. To są tłumiki końcowe. Tutaj ich nie ma. Jest to zwykła duża rura.
Tak, tutaj mamy Mugena 90, który pewnie jedyne co z nim możemy zrobić, to poleci do kosza. A tutaj mamy przelot. Czyli mieliśmy wcześniej w Celice przelot, który miał dwie strumienice, praktycznie żadnego katalizatora, który powinien być w tym miejscu. No i kończy się wejściem do sany, do silnika.
No,
I co, Błażejku, z tym teraz będziemy robić?
tutaj będziemy zdejmować jakieś tam naklejki, później odtłuszczać, a na samym końcu będziemy to lakierować i zakładać do celiki.
Dokładnie tak. To co, Błażej?
I te tłumiki końcowe sprawiają, że gdy spaliny lecą przez rurę, nie są, są głośne. Tłumiki, jak sama nazwa wskazuje, tłumią dźwięk.
Układ wydechowy jest cały podwieszony. Zdjąłem wszystkie naklejki, używając WD-40. Następnie odtłuściłem cały układ i następnie podwiesiłem, zakrywając wszystkie otwory, żeby ten preparat, który zaraz Wam pokażę, nie dostał się do środka. Czy to jest potrzebne? Nie wiem, nie jestem z zawodu lakiernikiem. Uznałem, że to za słuszne. I teraz tak, jeśli chodzi o samo lakierowanie, ja użyję takiego preparatu do powierzchni, które mogą się nagrzeć do 800 stopni. Możecie napisać w komentarzach, czy uważacie, że za niską temperaturę wziąłem i powinien wziąć 1063. Zastanawiałem się odnośnie katalizatora, ale uznałem, że 800 wystarczy i będziemy lakierować na kolor taki srebrny, chromowy, srebrny bardziej. Jeśli chcecie używać takich preparatów, to po pierwsze pomieszczenie, w którym jesteście, musi być nagrzane. Ja nagrzałem pomieszczenie, w którym się znajduję, do 28 stopni, tak pisze producent. Ta puszeczka jest cieplutka, ale uważajcie, nie grzejcie jej na jakichś grzejnikach ostrych, bo żeby nic się nie stało, nie wybuchło. Nakładamy jedną warstwę bez podkładu. Dobra, pokażę Wam efekt, jak skończę. Oczywiście maseczka na twarz, żeby nie wdychać tego produktu, rękawiczki. No i co, startuję. Katalizator, tłumik końcowy. Gdy byliśmy na przymierzaniu tłumików, to kazałem im dospawać jeszcze końcówki chromowe, żeby fajnie wyglądało. W ogóle powiem Wam, mega się tym jaram, że to jest wyprodukowane na specyfikacji oryginału, więc nie było żadnych przeróbek czy dodatkowych pasowań w aucie, tylko wszystko pasowało idealnie. Śrubki też polakierowałem, podkładki, więc wyszło to całkiem nieźle. Ok, tak to wygląda. Pakuję do samochodu, zawożę do Celiki i pokażę Wam zaraz, jaki będzie efekt końcowy. Jedziemy. Mamy kolejny dzień. Odebrałem Toyotę od warsztatu, w którym założono nam tłumiki. Pokażę Wam, jaki jest efekt końcowy. Zapraszam. Dobra. Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie nagrali tego od spodu. Więc wygląda tak. Wydaje mi się, że wszystkie nakrętki mamy miedziane, a nie stalowe. I wiem, że została użyta jakaś pasta. To jest grafitowa? Coś takiego, żeby nie zardzewiało. Więc taki mamy efekt. Wygląda to genialnie. Miedź, grafit, katalizator nowiutki. I lecimy tak do samego silnika. Super.
No i dobra, układ wydechowy mamy zrobiony. Jeśli Wam się materiał podobał, to łapka w górę, dzwoneczek. A tak widzimy się w następnym odcinku. Na razie, hej.